Wieczorem w willi Michał postanowił zwierzyć się, jak to się stało, że nie ma kontaktu ze swoim dzieckiem.
Spotykałem się z dziewczyną. Rozstaliśmy się. Chyba w 7-8 miesiącu skontaktowała się ze mną. No i oznajmiła mi, że jest w ciąży. Urodziła i metrykę wpisała ojciec nieznany. Ja wtedy młody szczyl, 20 lat. I chciałem zrobić badania DNA
Pewności.
dla pewności. No ona powiedziała, że tego nie zrobi, więc postanowiłem no wypiąć się na to wszystko, uciekłem. I powiem wam szczerze, ja nigdy tak do końca naprawdę nie byłem chyba szczęśliwy. Może przez to, że to mi gdzieś tam się działo w głowie. Nie wiem, jak to ująć. No ale myślę, że ma 14 lat. No słyszałem, że jest mądra dziewczynka bardzo. No i
Stary, no co można powiedzieć? No tak, wtedy ale teraz...
Wiecie co, ja uważam, że nigdy nie ma za późno na nic, nie?
Tak.
Serio.
Szczególnie na miłość.
Nigdy nie ma za późno, Michał.
Szczególnie na miłość.
Nigdy nie jest też za późno, by poprosić innych o pomoc w pracy nad sobą. Marta się odważyła.
Ja zauważyłem bardzo może dziwną rzecz, że ty jak się stresujesz, to ty robisz tak. Albo jak mówisz, to robisz tak. Serio, wtedy ta zbroja, którą ty nosisz, sprawia, że ty jesteś taka nonszalancka trochę, sprawiasz wrażenie zarozumiałej.
Kumam.
tak?
Co wy ode mnie chcecie?
Co wy ode mnie chcecie? Ja nic nie zrobiłam.
Jajo, błagam cię, następnym razem, jeżeli widzisz, co się ze mną zaczyna dziać, błagam cię, przyjdź do mnie i powiedz mi, żebym wyluzowała.
Marta, ale to nie o to chodzi.
Nie, no właśnie o to chodzi, Michał, bo ja sama tego nie ogarnę.
Ja przyjdę.
To nie jest tak, że ja się złapię na tym, że wy przestaliście mnie słuchać na serwisie, kiedy ja pytam, czy coś pomóc i stwierdzę, o, to chyba ten moment, kiedy znowu założyłam pancerz. Nie, stary, ja o tym nie myślę w trakcie serwisu. I od tego też potrzebuję was, że jak widzicie, że ja się zaczynam wyłamywać, bo znowu mi zaczyna to przyjdź do mnie i powiedz, ej, Ruda, odbija ci, wyluzuj.
Słuchajcie, to jest proces, bo to latami się zakłada pancerz, więc długo się to ściąga, nie latami, uspokajam, nie latami, ale to jest proces.
Dokładnie. Ja miałam wrażenie, że już wiele kwestii sobie wyjaśniłam w życiu, bo ja chodziłam do psychologa. Ale okazuje się, że nie.
Oby sen pomógł wyciszyć emocje, bo kolejny dzień to kolejne wyzwanie.